Cześć, tu Róża z bloga Ciastkożercy.pl. Dzisiaj pokażę Wam, jak upiec samemu w domu angielskie bułeczki scones. To coś pomiędzy bułeczką a kruchym ciasteczkiem. Do ich przygotowania nie potrzebujecie drożdży, same proste składniki i już po około 30 minutach możecie mieć w domu ciepłe bułeczki. To co? Zaczynamy! Do przygotowania bułeczek scones będziemy potrzebować 2 szklanki mąki pszennej, 2 duże jajka, 2 łyżki cukru pudru, można dać też zwykły cukier kryształ, pół łyżeczki soli, 2,5 łyżeczki proszku do pieczenia, pół kostki zimnego masła, to 100 gramów, 80 ml mleka, to mniej więcej 1/3 szklanki i garść rodzynek. Zamiast rodzynek możecie dać pokrojoną na kawałki czekoladę albo ulubione bakalie. Zaczynamy od wymieszania suchych składników. Do miski wrzucę mąkę, cukier, puder, proszek do pieczenia i sól. Całość wymieszam drucianą trzepaczką. Teraz dodam pokrojone na kawałki zimne masło i będę zagniatać aż do uzyskania takiej drobnej kruszonki. Można to zrobić rękami albo w stojącym mikserze. Ok, tak wygląda zagnieciona kruszonka. Teraz przygotuję sobie mokre składniki. Jajka wbiję do mleka i roztrzepię całość za pomocą widelca. Teraz wystarczy połączyć suche i mokre składniki. Wleję prawie całe jajka z mlekiem do suchych składników. Zostawię sobie około 2 łyżek po to, żeby nasmarować bułeczki przed upieczeniem. Ok, tyle powinno wystarczyć. I zagniatamy całość aż do uzyskania jednolitej masy. Kiedy ciasto jest już prawie wyrobione, dodajemy ulubione dodatki. U mnie będą to dzisiaj rodzynki. Wyrobione ciasto przełożę sobie teraz na blat oprószony mąką. Wyrównam sobie je nieco i rozwałkuję na grubość około 1,5 cm. Po inne śniadaniowe przepisy zapraszam na mojego bloga. Znajdziecie tam na przykład przepisy na gofry i na naleśniki. Bułeczki będę wykrawać szklanką o średnicy około 7 cm. Żeby nie przyklejała się do ciasta, można ją sobie wcześniej zanurzyć w mące. Z podanych proporcji zrobimy około 10 do 12 bułeczek. Wszystko zależy od tego, jaką dużą macie szklankę i jak cienko rozwałkujecie ciasto. Ja za chwilę pozbieram sobie te skrawki ciasta i rozwałkuję je jeszcze raz. Gotowe bułeczki przełożę sobie teraz na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Ja przyczepiłam papier, używając w rogach takich małych magnesów.
No dobrze, bułeczki mamy już prawie gotowe. Ostatnia sprawa. To, co zostawiłam sobie wcześniej, jajka z mlekiem. Użyję ich teraz, żeby posmarować wierzch bułeczek. Można pominąć ten krok, ale dzięki temu, że to zrobimy, bułeczki będą miały taką ładną, złocistą, chrupiącą skórkę. Bułeczki pieczemy w piekarniku rozgrzanym na 220 stopni góra i dół bez termoobiegu przez około 15 minut. 15 minut minęło, możemy sprawdzić bułeczki. Od razu po wyciągnięciu z piekarnika bułeczki tak naprawdę są gotowe do jedzenia. Ja lubię jeszcze wyciągnąć je sobie na kratkę, żeby nieco się przestudziły. Pokażę Wam jeszcze, jak bułeczki wyglądają po przekrojeniu. Według mnie najlepiej smakują na ciepło z masłem i z dżemem, ale możecie spróbować swoich ulubionych dodatków, np. czekolady. Mam nadzieję, że Wasze bułeczki udadzą się świetnie. Gdybyście je piekli, pochwalcie się koniecznie, jak poszło tutaj w komentarzach pod filmem lub w komentarzach na blogu. Za komentarze ze zdjęciami można zgarnąć nagrody. Lista aktualnych konkursów podepnę w opisie pod filmem. Będzie mi bardzo miło, jeśli dacie mi znać, co jeszcze chcielibyście zobaczyć u mnie na kanale. To wszystko na dziś. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!